Chcemy zmierzyć w samochodzie pobór prądu. Akumulator nam się rozładowywuje i chcemy znaleźć przyczynę, przyczynę poboru prądu. Najczęściej przyczyną poboru prądu jest jakieś odcięcie zapłonu, alarm założony jakoś mało profesjonalnie, jakiś, nie wiem, odstraszacz kun, jakieś urządzenie dodatkowo założone przez, przez domorosłych elektryków. No, co potrzebujemy do zmierzenia e, poboru prądu? Miernik przede wszystkim, klucz dziesiątkę albo jakiś inny. No i samochód przede wszystkim. Samochód jest potrzebny do, do pomiaru. No, jeżeli mamy auto, otwieramy w aucie maskę. Mamy auto, mamy silnik, mamy maskę. Odkręcamy klemę, obojętnie którą, <clears throat> nie ma znaczenia. Odkręcamy klemę, wkładamy po uprzednim ustawieniu miernika na e, ampery, do dziesięciu amper. Ustawiamy miernik, przekładamy końcówkę. Teraz mierzymy równolegle napięcie, a przekładamy końcówkę na ampery, a na ampery, na pin drugi. E, wkładamy miernik jeden w klemę, końcówkę miernika, nie miernik, i w słupek na akumulatorze. Czyli wpinamy miernik szeregowo w obwód. No. I mierzymy napięcie. Tutaj mamy siedem setnych ampera, czyli to jest książkowy pobór prądu w aucie. Ale zaraz Wam pokażę, jak otworzę drzwi, jak się zmieni, zmieni pobór prądu. Otworzyłem drzwi i mamy półtora ampera ciągnie. No. No to jest gruby pobór prądu. Ale zamknę teraz drzwi, bo teraz się <clears throat> włączą się oświetlenie w drzwiach. No, no to jest dość gruby pobór. Zamykam drzwi i teraz powinien pobór prądu zmniejszać się. On się będzie usypiał powoli tam wszystkie funkcje i spadnie do tych sześciusetnych ampera. No. I to jest w porządku. Ale jeżeli mamy na przykład koło jednego ampera pobór prądu, Et cetera, et cetera. <laughs> Objaśniam, wyjaśniam. To na przykład tu mamy skrzyneczkę z bezpiecznikami. Jakoś się ją otwiera. No nieważne, nie będę otwierał. Eee, jeszcze chyba jej nigdy nikt nie otwierał. No, ale <laughs> jeżeli, jeżeli mamy e, pobór prądu, taki konkretny, jeden amper, i nie wiemy, co, co nam ciągnie. Wyciągamy po kolei bezpieczniki. E, wyciągamy bezpiecznik, czekamy chwilę, sprawdzamy na mierniku, czy spadło, spadł ten pobór prądu. Jeżeli nie, no to wkładamy, wyjmujemy następny. I tak po kolei wszystkie bezpieczniki wyjmujemy, wkładamy i szukamy, szukamy co nam, co nam kradnie prąd. No i wtedy nam wyjdzie. W instrukcji poszukamy, od czego ten bezpiecznik jest i będziemy wiedzieli, <clears throat> czego szukać. No, tak jak mówię, najczęściej jeżeli ktoś alarm jakoś nieprofesjonalnie włoży, albo jakiś stary jest już alarm, to one potrafią ciągnąć dużo prądu po latach. No, jeżeli, jeżeli są już wiekowe, albo jakieś dodatkowe, mało profesjonalnie założone czujniki, nie wiem, parkowania, czy gdzieś tam powpinane jakoś dziwnie w instalację, nie tak jak powinno być, to też mogą ciągnąć. No, jakieś urządzenia typu, tak jak mówiłem, odstraszacze kun, też mogą ciągnąć dodatkowy, dodatkowy prąd. No, yy, najczęściej montują jakieś dziwne rzeczy w okolicach, yy, w okolicach nóg, czyli, czyli gdzieś tutaj za schowkami lubią montować różne rzeczy, bo jest najłatwiej, jest dużo kabli, tam się można wczepić do prądu, to tutaj mogą montować, lub bardziej profesjonalne warsztaty montują na przykład alarmy za deską rozdzielczą. Trzeba deskę, zegary zdjąć i tam mogą być skitrane, skitrane różne rzeczy. No, jeszcze bardziej wyrafinowane warsztaty e, zakładają jakieś odcięcia, nie odcięcia za konsolą, za radiem. Czyli to wszystko wyciągają i tam gdzieś chowają z tyłu. No, e, żeby nie było, żeby nie było tego widać. Ale przeważnie jak jest założony alarm, czy jakieś odcięcie przez profesjonalną firmę, to jest założone dobrze, no nie ma się do czego, nie ma się do czego przyczepić. No, ale jeżeli ktoś tam coś rzeźbił, to, to najczęściej tutaj ktoś montuje. No, takie rzeczy. Czy jakieś, nie wiem, stare zestawy głośno mówiące na przykład zostają w samochodach, też mogą ciągnąć, ciągnąć prąd. No, to tak, tak to wygląda. Można samemu bez problemu zweryfikować. Warsztaty biorą za to kupę kasy, a jeżeli ktoś ma no, zwykły, podstawowy, tak jak mówię, miernik yy, i pojęcie mniej więcej jakieś tam, to sam zlokalizuje yy, jakiś, jakiś ubytek prądu, który mu zżera akumulator. No, tak więc tak to wygląda.
W aucie. I pamiętajcie, że porządek jest podstawą bezpieczeństwa. No, to do następnego filmu. Tutaj porządek jest, tylko ten porządek nie jest zorganizowany.